W adwentowym przetrwalniku literackim nadszedł czas na spotkanie z poezją. W końcu, bo zimowej poezji jest całkiem sporo, świątecznej też jest dużo, należy ją czytać i to chyba nie tylko tą, która bezpośrednio wiąże się ze świętami, ale o takiej też będzie. Pierwszą rzeczą, która mi rzuciła się do głowy, pierwszym skojarzeniem zimowo-świątecznym był tom wierszy Stanisława Barańczaka pod tytułem Podróż zimowa. To jest tom inspirowany cyklem pieśni Franza Schuberta. Pod tym samym tytułem Barańczak, inspirując się muzyką, napisał własne teksty do schubertowskich pieśni. Zresztą one też już, a to w Teatrze Wielkim w Łodzi, a to w Operze Krakowskiej, a to na płycie Tomasza Koniecznego i Lecha Napierały miała już swoje muzyczne emanacje, muzyczne adaptacje. Natomiast warto wrócić do papierowego tomiku i się w nim zakopać. Nie jest to podróż przyjemna. Zimą podróżuje się nie najlepiej. Do podróży, zdaje się mówić Barańczak, człowiek współczesny jest skazany, ale to nie jest taka podróż przez duże P. To jest właśnie podróż dość nieprzyjemna, podróż, która zmusza nas do konfrontacji z zimową, to prawda, ale generalnie smutną i rozczarowującą rzeczywistością. Barańczakowska podróż jest podróżą, w trakcie której światem się rozczarowujemy, zaczynamy w niego wątpić tylko po to, by przeformułować nasze myślenie o świecie, nasze w nim miejsce. To są fantastyczne wiersze w sam raz na długie zimowe wieczory, kiedy możemy troszeczkę się zastanowić nad tym, co w świecie nam odpowiada, a co nie, a tych rzeczy, które nie odpowiadają Barańczakowi, jest całkiem sporo. Cały asortyment współczesności się tu pojawia, od telewizyjnych anten po śmietniki samochodów. I jest to generalnie lektura dość przygnębiająca, momentami wręcz smutna, ale nie pozbawiona też jakiejś przedziwnej nadziei. Kończy się zresztą modlitwą, którą zacytuję. Gdy świeci nam neonów blask, bądź wielkoduszny, nie szydź z nas. Gdy zgiełkiem w nas głuszymy strach, wiedz chociaż, co widzimy w snach. Gdy plami nam nienawiść twarz, przed lustrem postaw spojrzeć każ. Gdy nużą nas sprzeczności prawd, od uproszczenia umysł zbaw. Gdy nie umiemy mówić wprost, rozpoznaj nasz prawdziwy głos. Tak, tekst barańczakowski jest do czytania wielokrotnego, bo to też nie są jednoznaczne wiersze. Podobnie zresztą jak z tłumaczonym na polski przez Stanisława Barańczaka Robertem Frostem. Nie wiem, dlaczego on mi się kojarzy z zimą i świętami, no a może przede wszystkim dlatego, że on się kojarzy z tradycją, obrzędowością, z lasem, z gospodarstwem, kojarzy się słusznie i niesłusznie zarazem. Robert Frost, mimo dobrych przecież tłumaczeń Barańczaka, jakoś w Polsce nigdy się nie przyjął. Tom pod tytułem 55 wierszy jest od lat niewznawiany, właściwie nie do dostania, proszę go szukać w bibliotekach. Natomiast jest on w świecie anglosaskim niekwestionowanym klasykiem, uważany jest za jednego z największych poetów języka angielskiego XX wieku. I no właśnie, to, z czego on jest znany, czyli ta taka folkowa, przaśna ciepłość wręcz, jest tym, co przesłania prawdziwą, taką głębszą naturę jego wierszy, które oczywiście cechują się zrozumieniem prostego człowieka, oczywiście cechują się jakąś taką wrażliwością, która potrafi w życiu cielaka pasącego się na pastwisku dostrzec prawdziwy dramat i głęboką opowieść o życiu. No ale właśnie te opowieści są z reguły głębsze niż to wydaje się na pierwszy rzut oka. Przy czym fenomenalnie są one wszystkie opowiedziane. Rytmy, te rymy, te jednoaktowe przedstawienia teatralne momentami, jak bohaterowie wierszy Frosta z sobą dialogują. No to są takie wiersze, które nam zostają w głowie naprawdę na długo. Dlatego wydaje mi się, że warto mimo trudności z dostępnością wyszukać gdzieś Roberta Frosta, a ten, kto mówi na tyle po angielsku, by czytać go w oryginale, to tym bardziej namawiam. Jeszcze pozostając chwilę w świecie poezji anglosaskiej, anglojęzycznej, niestety Stanisław Barańczak, który był oddanym tłumaczem wierszy dla dzieci doktora Seussa, nie zdążył przetłumaczyć wiersza o tym, jak Grinch ukradł święta. Znamy tylko tą historię z wersji filmowej, a wiersze doktora Seussa są świetne. Wiemy to właśnie dzięki tłumaczeniu Barańczaka, ale tego świątecznego wiersza przełożyć nie zdążył. Więc jeżeli chodzi o dziecięce lektury poetyckie na święta, tu wybór jest bardzo duży, od Chotomskiej po Gałczyńskiego, ale mi świątecznie, zimowo kojarzy się bardzo tom poetycki innego tłumacza z literatury angielskiej, innego tłumacza poezji amerykańskiej na polski, a też i poetę po prostu. A więc tom dla dzieci Piotra Sommera, który się nazywa Przed snem. I tu jest kilka takich wierszy, jak Pierwszy szron czy Kra, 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 które są tak fantastycznymi, tak zwyczajnymi i tak sugestywnymi obrazami zimy, że nie można im się wprost oprzeć.
Jak już mowa o poezji anglosaskiej, amerykańskiej i o tłumaczeniach, no to nieprzetłumaczone zostały jeszcze pieśni, ale chyba nie ma ku temu powodu, z płyty, jedynej płyty świątecznej, którą ma w swoim dorobku Bob Dylan. Tam zresztą nie ma jego tekstów, to nie są teksty, które wyszły spod pióra tego laureata Nagrody Literackiej Nobla, ale bardzo to jest przyjemna, świąteczna muzyka. Mówię to z całą świadomością tego, jak źle często się kojarzy nam muzyka świąteczna właśnie, bo poza kolendami mamy przecież do czynienia z całą masą piosenek, które kojarzą się no właśnie tylko z supermarketami i z tą merkantylną częścią świątecznych obchodów. Ale jak już o Bobie Dylanie mowa i o jego osiągnięciach poetyckich, to warto wspomnieć o płycie, która ukazała się w tym roku, która jest najnowszym dziełem w dorobku tego pieśniarza i poety. Te teksty są jeszcze nieprzetłumaczone, a przynajmniej, a może przetłumaczone, ale nie opublikowane. Dylana w polszczyźnie, przypominam, znamy głównie dzięki tłumaczeniom Filipa Łobodzińskiego. Natomiast ta ostatnia płyta jest bardzo interesująca również pod względem tekstów. I nie ma tu bezpośrednich odniesień świątecznych, ale Murder Most Foul, tak się nazywa najdłuższy utwór na płycie, który zresztą został udostępniany bardzo niespodziewanie przez Boba Dylana na samym początku pandemii, w marcu, i był to pierwszy jego autorski utwór od kilkunastu lat, który jest taką opowieścią, jak to u Dylana często bywa. Jest to ciąg luźnych skojarzeń, który opowiadając historię zabójstwa prezydenta Kennedy'ego, jednocześnie jest takim rejestrem sympatycznych wspomnień muzycznych i zdaje się, Dylan do nas mówi, niezależnie od tego, jak złe czasy nastać mogą, to muzyka nam zawsze przyjdzie z pomocą. No dobrze, a jako że zaczęliśmy od modlitwy, to modlitwą skończmy. Modlitwa wigilijna Czesława Miłosza. To piękny i trochę smutny wiersz. Jak się okazuje, ogromna większość poezji świątecznej nie jest za bardzo radosna. Tą radość możemy odnaleźć w kolendach chyba głównie, a z wierszami bywa wręcz odwrotnie. Maryjo czysta, błogosław tej, co w miłosierdzie nie wierzy, niech jasna Twoja strudzona dłoń smutki jej wszystkie uśmierzy. Pod Twoją ręką niechaj płacze lżej. Na wigilijny ześlij jej stół zielone drzewko magiczne, niech gdy kto dotknie, słyszy gwar pszczół, niech jabłka sypią się śliczne, a zamiast świec daj gwiazdę mroźnych pól. Przyprowadź blisko pochód białych gór, niechaj w jej okno świecą astrologowie z Chaldei, z Ur.
Pamięć złych lat niech uleczą zmarli poeci, niechaj dotkną strun samotnej zanucą kolendę. <clears throat> Niech od pamięci złych lat leczą nas poeci, czy to poeci tacy jak Czesław Miłosz, czy poeci śpiewający jak Bob Dylan. A kolejne wiersze świąteczne przedstawi nam nie kto inny, tylko Wojciech Bonowicz. Bo co ja, laik, o poezji mogę powiedzieć? Wojciech Bonowicz nie dość, że wiersze pisze, to jeszcze niezwykle intensywnie czyta.
Przede wszystkim dzień dobry, serdecznie wszystkich nas słuchających witam. No i rzeczywiście muszę się przyznać, że mnie święta Bożego Narodzenia, jeśli w ogóle kojarzą się z jakąś poezją inną niż poezja ludowa, niż poezja zapisana w kolendach i pastorałkach, to jest to właśnie skojarzenie z poezją Baczyńskiego. U niego ten motyw, po pierwsze śniegu, zimy rozjaśnianej jakimś takim mętnym światłem albo wręcz zanurzonej w ciemności, a potem właśnie tej Wigilii, która jest taką antywigilią tego Bożego Narodzenia, które jest takim raczej takim mocowaniem się z ciemnością. No to właśnie jakoś do mnie bardzo mocno przemawia. Nie dlatego, żebym miał takie negatywne doświadczenia ze świętami, ale dlatego, że to jest tak mocne, tak sugestywne i chyba rzeczywiście zapisuje coś, co nam umyka niekiedy, wtedy, gdy powierzamy jakby całe swoje emocje tym wspomnianym kolendom. One są przeważnie radosne, one nawet jak są smutne, to są takie kołyszące, trochę w rytmie walca, trochę w innym rytmie, nie? A Baczyński pokazuje, że to, co się dzieje, tam powiedzmy już tak wprost, to, co się dzieje w Betlejem, to, co się dzieje w sercu tej sprawy, no to jest pewien rodzaj dramatu. Może w tym roku nawet, tak bym powiedział, my będziemy to mocniej odczuwać, przez to, że na tych świętach kładzie się jednak cieniem to wszystko, co się przez cały ten rok działo, co się działo społecznie, znaczy pandemia i wszystkie z tym związane przykrości, ale też co się działo w polityce międzynarodowej i ten cały niepokój świata nagle się trochę wleje do tego naczynia świątecznego. I tak jest z Baczyńskim. Jest oczywiście ten słynny jego wiersz Kolenda o aniołach, prawda, o aniołach białych, którzy przybywają do żłóbka, żeby tam rozsypać płatki śniegu, ale tak naprawdę mają ręce zabrudzone krwią i przychodzą z jakimś rodzajem przekleństwa. Ale ja mam w ogóle pozaznaczanych tutaj w tomiku mnóstwo takich przepięknych wierszy.
Na przykład wiersz Śnieg. Bóg jest śniegiem. On ziemię połączy z niebem na kształt liści milczących, które z drzewa ostatecznych zamilczeń szczerzą oczy, pół boskie, pół wilcze. Bo tak świecić jak on ciemnością, tworzyć razem błądzenie i kościół jest nieznane. Tylko ci, co najdalej w kręgach białych jego twarz poznali. Musiałbym ten wiersz przeczytać kilka razy i <laughs> prawdopodobnie skomentować każde kolejne zdanie, żeby dotarł do nas trochę cały splot rozmaitych sensów, jakie tutaj się na siebie nakładają. Ale myślę, że słuchający wyczuli, że to jest opowieść o właśnie tym napięciu, nie? Świecić ciemnością, tworzyć razem błądzenie i kościół. Nie? Taki moment, kiedy cały świat zostaje poruszony i w zasadzie nie wiadomo, jakie jest jego znaczenie, jakie jest znaczenie poszczególnych elementów i tak dalej. No w ogóle, jak wiemy, w poezji Baczyńskiego to poruszenie świata jest takim niesłychanie ważnym motywem. Może jeszcze jeden drobny fragment, taki bardzo sugestywny obraz na święta Bożego Narodzenia. Napisał wiersz dedykowany, jak to często u niego, ukochanej matce. On zawsze stawiał taką dedykację ukochanej matce Krzysztof albo Krzyś. I na koniec tego wiersza, napisanego w 13 grudnia 40 roku, jest taka wizja. Odpadły skrzydła nocy świętej, odpadły Bogom. Inne już gwiazdy z lodu przyprawione niebu. To tekturowy smok zwęglony od łez ciągnie z szelestem sypiący popiołem ogon. No taka wizja niesamowita, <laughs> prawda? Złożona w zasadzie z obrazów niewigilijnych, to takich obrazów trochę w innym kierunku nas odsyłających. Taki świat, w którym jakby istnieje ciągle metafizyka, ale ta metafizyka jest ciemna, negatywna, smocza właśnie, prawda? Taka pełna, pełna grozy, niepokoju. Więc to jest jedno nazwisko, które mi się ze świętami Bożego Narodzenia bardzo mocno kojarzy. Drugie to jest nazwisko zapomniane niestety, albo bardzo słabo obecne w świadomości czytelniczek i czytelników. To jest nazwisko Anny Kamieńskiej. Akurat się tak składa, że rok mijający to jest rok setnej rocznicy jej urodzin, miały być obchody. Ukazały się nawet trzytomowe poezje zebrane. I w tych poezjach jest sporo takich wierszy. No, wiemy dobrze, że to poetka znana z tego, że podejmowała szereg takich tematów religijnych, w bardzo różnej stylistyce zresztą, o czym się troszkę zapomina. Ja lubię takie jej wiersze, które sięgają po motywy biblijne od takiej nieschematycznej strony. I przeczytam jeden z najpiękniejszych wierszy polskich o starości, a może w ogóle najpiękniejszy, jaki kiedykolwiek napisano. To jest Kolęda Świętej Anny.
I to jest kolenda pisana przez poetkę, kiedy ona sama jest w wieku podeszłym, i właściwie w tej kolendzie są wszystkie jej emocje jako babci, jako kogoś, no kobiety, która po prostu jest w pewnym sensie w nurcie życia już trochę poza nim. To jest niesłychanie dobrze zrobione, a w formie takiej właściwie prostej pieśni. Być tylko babką, jak to mało. Dostać na ręce już ukąpanego, w zeprane płótna spowitego wnuka nowonarodzonego. Zajrzeć mu w oczy tak poważne, patrzące niemowlęcym niebem, nie móc przygarnąć go do siebie, nie móc nakarmić piersi chlebem. Nie ja mu lulajże śpiewałam, nie ja iść będę za nim w tłumie, dość babce w starczym jej rozumie, gdy cicho w porę odejść umie. On wziął dwa jabłka malowane i otarł w ręcznik mgły porannej, jedno do rąk Najświętszej Panny, drugie dla grzesznej babki Anny. Bardzo, <laughs> bardzo piękny jest ten finał, zwłaszcza kiedy ten dystans między też bohaterką wiersza a poetką nagle znika, prawda? Znaczy jest to takie bardzo osobiste świadectwo. I jeszcze jeden wiersz bym przywołał. To znany wiersz Tadeusza Różewicza, Bajka. Bardzo piękny także właśnie dlatego, że patrzący na doświadczenie narodzenia, na Betlejem i tak dalej, z takiej nieoczywistej perspektywy, albo inaczej, wykorzystujący pewne motywy, które ze świętami bardzo mocno są połączone, czyli motyw rodziny, prawda, bliskości, święta jako takie miejsce, kiedy my wracamy do naszych zmarłych, kiedy próbujemy ich raz jeszcze spotkać i tak dalej. Ale Różewicz ubiera to w taką swoistą, dosyć cierpką, tak bym powiedział, i szorstką bajkę. Ścierpły mi nogi. Obudziłem się z długiego, niewygodnego snu. W świecie czystym, świetle, nowonarodzonym, w Betlejem, a może w innym podłym mieście, gdzie nikt nie mordował dzieci, ani kotów, ani Żydów, ani Palestyńczyków, ani wody, ani drzew, ani powietrza. Nie było przeszłości ani przyszłości. Trzymałem za ręce tatę i mamę, czyli Pana Boga. I było mi tak dobrze, jakby mnie nie było. Bardzo mocny, bardzo taki wieloznaczny wiersz przy całej swojej prostocie. No więc tak bym opisał te <laughs> moje poetyckie Boże Narodzenie, że jest ono trochę takie na granicy herezji może, ale właśnie poezja ma to do siebie, że wydobywa wśród tych tonów znajomych, jakby z pomiędzy tych znajomych tonów także wydobywa jakieś inne tony. Gdzieś na dnie zawsze tej naszej kolendy czai się jednak śmierć i czai się jednak król Herod i to jest jakoś też prawda o Bożym Narodzeniu.